Zaplątałem się troszeczkę w technice i dlatego stąd się wzięło to kilkusekundowe opóźnienie i nie pojawiłem się na ekranie dokładnie o 5:55 i 55 sekund. Ale popracuję nad tym, bo mam zupełnie nowy głośnik, bo tamten mi wyzionął ducha, ale i tak to będzie wspaniały dzień. To będzie wspaniały dzień nawet dla tych 2% osób, które się, szczególnie może, które dzisiaj deklarują, że są zupełnie przypadkiem. Cieszę się bardzo, że dołączasz do klubu 555 po to, żeby się dać zainspirować, dobrze zacząć dzień, uśmiechnąć się o poranku. Może uznasz na początek, że jest to banalne, może wręcz infantylne, ale to działa. Popatrz, będzie nas tutaj ponad 2000 ludzi, którzy tak zaczynają dzień, często od wielu miesięcy lub nawet lat. I uwaga, to działa. Zatem, jeżeli jesteś dzisiaj pierwszy raz i uznasz, że być może nie do końca ci się to podoba, wiesz, to może lepiej sprawdzić, czy to działa. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. O poranku w kolejny dzień. W klubie to już 2412 dzień z rzędu. A my dzisiaj witamy dzień. Ten dzień jest szczególny, bo jest to 57 dzień roku. <laughs> 57 dzień roku 2025, jest to 9 tydzień, 26 dzień lutego. Środa, dzień kabanosa, dzień dinozaura, dzień pozdrawiania blondynek. Wszystkie blondynki dla wszystkich blondynek, serduszka i pozdrowienia. I wreszcie Światowy Dzień Pistacji. Dinozaurom też życzymy wszystkiego najlepszego z okazji tego nietypowego święta. Cytat na dzisiaj w tym kalendarzu mi się nie podoba, więc nie będę go cytował, ale za to zacytuję cytat z tego drugiego kalendarza, który mi się podoba bardzo, bardzo, bardzo. 308 dni przed nami roku. Dla tych, którzy są w wyzwaniu Twój najlepszy rok, to oczywiście wiadomo, Mamy jeszcze sporo czasu, żeby ten rok stał się najlepszym rokiem w twoim życiu, ale niezależnie od tego również możesz to sprawić. Pamiętaj, że ważne jest, żeby każdy następny rok był lepszy od poprzedniego i gorszy od tego następnego. Zatem 10 godzin i 42 minuty potrwa nam dzień. Wydłużył się już o dokładnie 3 godziny. Przed nami jeszcze 3 tygodnie, czyli 21 dni zimy, a potem już wiosna. No, ja uwielbiam tę porę roku, kiedy robi się coraz cieplej. Jest takie często nieśmiałe, ale piękne słońce. A Franz Kafka to ten cytat, który mi się tak bardzo, bardzo podoba. Młodość jest szczęśliwa, ponieważ ma zdolność dostrzegania piękna. Kto zachowuje zdolność widzenia piękna, nigdy się nie starzeje. To tak często przekonuje do tego, żeby zauważać piękno w swoim otoczeniu. Piękno tego świata, który przecież jest wręcz niezwykły. I będę to zawsze powtarzał. Maciej Grześkowiak, który jest z nami od 22 stycznia, czyli nieco ponad miesiąc, ma wszystkie obecności, prawidłowo wytypował liczbę osób, które się zalogowały na naszej stronie klub555.pl. Prawidłowo odgadł i Maciej, książka wędruje do ciebie, napisz mi maila na kontakt@klub555.pl. Podaj adres, numer telefonu i książka powędruje do ciebie. A my musimy włączyć teraz intro. Rzucam ci wyzwanie. Bądź ze mną 91 dni z rzędu, codziennie, a zobaczysz, co się stanie.
Today is gonna be a little something more. I've got a plan in mind, a special thing in store. The light bulb inside my head said, get out and play, 'cause you never feel this way. It's my lucky day, it's my lucky day. It's my lucky day, my lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day, it's my lucky day.
To jak? Napijesz się ze mną herbaty? Uśmiech na mojej twarzy wywołał komentarz Sławka Pańczyka, który napisał: pozdrawiam blondynki pamiętające dinozaury i jedzące kabanosy i pistacje. Tak trochę myślę w stylu Adama napisał Sławek Pańczyk tym razem. Komentarz bardzo mi się podobał. Pojawił się promienny uśmiech na mojej twarzy, że pozdrawia blondynki pamiętające dinozaury. <laughs> <laughs> Dobre, dobre, z dużą dawką pięknego humoru. Naprawdę mi się bardzo, bardzo podoba. Dobrze, cóż, mamy dalej herbatę oczywiście. Herbatę mamy. Herbaty można się napić z kubka z Okinawy. Przywiozłem go sobie w ubiegłym roku. Herbata ziołowa o poranku naprawdę robi robotę. Kawa będzie później, za jakieś 2-3 godziny będzie dopiero kawa. Ja jednak mimo wszystko uważam, że o tej porze mam najwięcej kortyzolu we krwi, więc nie potrzebuję się dodatkowo jeszcze nabuzować. No chyba że ktoś krótko i źle spał, no to wiadomo, że wtedy musi sobie troszeczkę tej energii próbować dodać, bo to nie zawsze tak jest. No dobra, mam nadzieję, że już się uśmiechasz. Pozwól sobie na to, żeby pojawił się promienny uśmiech na twojej twarzy i powiesz sobie za wszystkimi klubowiczami, to będzie wspaniały dzień. To jest takie trochę prawo oczekiwania. Brian Tracy napisał to kiedyś. Że nie dostajemy od życia tego, czego pragniemy, tylko to, czego z wiarą oczekujemy. Więc jeżeli w twojej głowie będzie się po kolei w kolejnych dniach, a można to wywołać u siebie za pomocą klubu, pojawiało takie oczekiwanie, że to będzie wspaniały dzień, to to się przerodzi we wspaniałe tygodnie, a te się przerodzą, przeinaczą we wspaniałe miesiące i wreszcie lata. A z tego zrobi się wspaniałe życie. A czyż nie o to właśnie chodzi? Żeby to było piękne, mądre, spełnione, wspaniałe życie. I takie życzenia składam każdego dnia. Mamy akurat dzisiaj, właśnie chciałbym pozdrowić Roberta Wasia, który przywitał nas pozdrowieniem z Fidżi, które nazywa się Bula, tak się mówi tam dzień dobry. Tylko tam chyba jest to dokładnie już 12 godzin później, czy jakoś tak dziwnie, prawda, na Fidżi. To jest jakaś taka różnica ogromna w czasie. Dobrze, mamy solenizantów, to jest Dariusz Pietryk, Beata Sztrus i Grzegorz Nowak. Dla nich oczywiście, ale też dla wszystkich tych, którzy być może są tu pierwszy raz, a może mają dzisiaj urodziny lub też jakiś szczególny powód do świętowania, to dla nich oczywiście najlepsze życzenia. Życzenia, które powtarzam każdego dnia. Życzenia długiego, zdrowego, mądrego, bogatego, szczęśliwego, pięknego, spełnionego, życzliwego i dojrzałego życia. Tego życzę. Tobie też. Szczególnie, a jeżeli jesteś pierwszy raz dzisiaj, bo na przykład gdzieś tam zauważyłeś w przestrzeni internetowej, że jest coś takiego jak Klub 555, to tobie też tego z serca życzę. I dla tych osób, które mają urodziny, oczywiście happy birthday to you. Zawsze to robię. To takie trochę szalone, ale dlaczego nie? Może kiedyś powinienem o to zapytać w ankiecie, czy ja powinienem w ogóle śpiewać te happy birthday, bo może większości się to nie podoba w ogóle. A ja się <laughs> Wysilam, żeby sprawić komuś przyjemność. I wreszcie zapytałem w ankiecie, dlaczego jesteś w klubie? Właściwie powinienem chyba poczekać do końca dzisiaj klubu, ale na koniec jeszcze sprawdzę dokładnie te dane. Póki co przypadkiem jest dzisiaj 3% ankietowanych. Bo mnie klub inspiruje 23%, bo to dobry początek dnia 37% i wreszcie bo lubię i dużo mu zawdzięczam 30, podobnie 37% ankietowanych. Jest nas w tej chwili prawie 2000 chyba na żywo. Ponad już. Dobre, dobre liczby się dzieją. I myślę, że jeżeli taka ogromna liczba osób wstaje mimo wszystko o 5:55, żeby być tutaj na żywo, to coś w tym jest. I daje mi to ogromne poczucie spełnienia. Za to dziękuję z całego serca wszystkim tym, którzy są ze mną o poranku, bo to pokazuje mi, że to, co robię, przygotowując się do tego, ma sens. Tak naprawdę chcę pokazywać ludziom, że można dobrze zacząć dzień. To nie chodzi o to, żeby dostarczyć sobie w ciągu pół godziny wiedzy, którą będziemy rozkminiać przez cały dzień. Często chodzi o jedno zdanie usłyszane tutaj. Żeby nam poprawił się humor, pojawił się uśmiech na twarzy, zrobiło się ciepło na sercu. Tak naprawdę o to chodzi. Żebyśmy weszli dzień w dzień, kolejny dzień z przekonaniem, że warto żyć, że warto dobrze myśleć, że warto coś zrobić. I do tego jest nam potrzebna samoświadomość. Samoświadomość to zdolność rozumienia własnych emocji, własnych myśli, wartości, własnych zachowań. Rozumienie, czyli dlaczego tak jest, dlaczego ja coś robię, dlaczego tak się zachowuję, dlaczego tak, a nie inaczej. Refleksja właśnie to proces analizy i oceniania swoich doświadczeń. Ja nie lubię słowa osądzanie, ocenianie. Ja bardziej lubię słowo reflektowanie, czyli wypadkowa pewnych refleksji. Razem te umiejętności pozwalają na głębsze zrozumienie siebie, co jest fundamentem rozwoju osobistego i oczywiście lepszego zarządzania swoim życiem. Odkryłem dzisiaj mnóstwo, nawet odkryłem dzisiaj tekst, który napisałem ponad 25 lat temu. Mam to jeszcze wszystko w plikach, wtedy już zapisywałem to w komputerze. <laughs> To było już ćwierć wieku temu, a ja te teksty odszukałem, odnalazłem. I czasami patrzę się na tego Fryderyka, który miał wtedy Nieskończone jeszcze 40 lat. Całkiem mądry chłopak to był wtedy. <laughs> To nie znaczy, że chciałbym teraz się cofnąć do tamtych czasów. Nie, jest naprawdę dobrze. Szóstka z przodu to też jest dobry wiek. Życie zaczyna się po 60, jak mawiał jeden z moich nauczycieli. Ale dobrze. Zaczynajmy. Było wszystko? Chyba już było, nie? Kiedyś, ja nie wiedziałem, że Nikola Tesla napisał coś takiego. Wysłała to Renia Lewandowska. Ja do tego dotarłem też gdzieś tam w latach 2000 na początku. Wyobraziłem sobie jednak, że nasz mózg to jednak może być coś w rodzaju nadajnika i odbiornika. Nie wiedziałem i wysłała mi to Renia Lewandowska. Mój mózg to tylko odbiornik. We wszechświecie znajduje się rdzeń, z którego otrzymujemy wiedzę, siłę, inspirację. Nie wnikałem w tajemnicę tego rdzenia, ale wiem, że on istnieje. To napisał Nikola Tesla. A ja podejrzewam to od lat. Dzisiaj pierwszy raz słyszę coś takiego. Znaczy czytam, bo wysłała to Renia. Ale podejrzewałem to od lat, że nasz mózg jest rodzajem odbiornika i nadajnika. To by tłumaczyło wiele rzeczy, których uczą religie. No, bo na przykład przecież jeżeli my umieramy, to nasze ciało zamienia się w proch, tam nic nie może zostać. Renia tak samo napisała, przekonałam się, że każda myśl oraz każde słowo, które wypowiadamy, zawiera energię. Ta energia tworzy rzeczywistość. Gdy sięgamy po słowa nasycone życiodajną mocą, mogą zaistnieć spełnienie i szczęście. Napisała Agnieszka Maciąg. Co do tego jestem absolutnie przekonany, że to, jakie słowa wypowiadamy na co dzień, mają tendencję do realizacji. Więc jeżeli mówimy, to całe życie jest do bani, to w tym momencie tak jakby ktoś tego słuchał i mówił, a, chcesz mieć życie do bani? Dziwne życzenie. Ale dobra, dobra, jeżeli tak chcesz, to miej to życie do bani. Jeżeli będę mówił na imieninach u cioci ciągle o chorobach, to ktoś słuchając tego powie, albo ten rdzeń powie, ciągle gada o tych chorobach, może ześlijmy mu jakąś. Dobra, niech tak będzie. Kochani, mam znowu mnóstwo pięknych komentarzy, których nie jestem w stanie przeczytać, bo Jarek Strzałka zacytował mojego ukochanego Arystotelesa. Samoświadomość jest początkiem wszelkiej mądrości. To bardzo ważne zdanie, to jak co znajduje się w naszej głowie. Darek Tomczak pięknie, Renia Jakubowska, Ania Mikulska, Adriana Zarzycka, też piękne zdanie. Właśnie. Adriana Zarzycka napisała, czasem musimy zatrzymać się na chwilę, spojrzeć w głąb siebie i zadać sobie pytanie, czy to życie, które prowadzę, jest naprawdę moje? A ja bym dodał do tego, czy to życie, które prowadzę, jest naprawdę tym, jakie chcę prowadzić. To jest takie mocno samouświadamiające nas pytanie. Czy to jest to, co zawsze chciałem, żeby było? Czy rozglądam się wokół i mówię, nie, Nie, tak w ogóle miało nie być. Gdzie ja w ogóle jestem? Ale to była taka anegdota o Jasiu, który chciał zostać menelem. I on później gdzieś tam na tym setnym piętrze w Dubaju stoi, patrzy się na te wszystkie swoje mieszkania, samochody piękne i mówi: gdzie ja popełniłem błąd? <laughs> To jest oczywiście anegdota. Tomek Mańkowski napisał też pięknie i Basia Wczesna. Ale ja już teraz muszę przejść. Basiu, piękne teksty piszesz w ogóle. Że samoświadomość i refleksja to niczym solidne fundamenty domu, który budujemy przez całe życie. Piękna metafora w ogóle. Naprawdę bardzo mi się podoba. Natomiast historia na dzisiaj, którą chciałbym ci opowiedzieć, a później przejdę do tego, co obiecałem, że będzie. Historia na dzisiaj, ona jest z jednej strony bardzo taka mocno związana z nawykiem praktykuj uważność. Z drugiej strony jednak dla mnie, kiedy ją przeczytałem, ona była taka troszeczkę, jakiego by tu użyć słowa? Nie, to nie było rozczarowanie na koniec tej historii, ale pozwól, że ją opowiem teraz, dobra? Dobra, pozwól, że opowiem tę historię. Wielki mistrz taoizmu. Codziennie wieczorem chodził na spacer, zabierając jednego ze swoich uczniów. Tylko jeden mógł pójść na spacer z wielkim mistrzem. Panowała w tym czasie złota zasada: jeśli szedłeś na spacer z wielkim mistrzem taoizmu, musiałeś być cicho. Nie wolno było wymówić nawet jednego słowa. Pewnego dnia jeden z uczniów poszedł na spacer ze swoim mistrzem, gdy dotarli do muru, zobaczyli przepiękny zachód słońca. Młody człowiek nie mógł się oprzeć i powiedział: wow, jaki piękny zachód słońca. Złamał regułę. Mistrz odwrócił się i wrócił do klasztoru. Już nigdy nie pozwolił, aby ten młody człowiek poszedł z nim znowu na spacer. Przyjaciel tego ucznia prosił mistrza: to tylko jedno zdanie, daj mu spokój, daj mu trochę luzu. Co w tym milczeniu takiego wielkiego? Wielki mistrz odpowiedział: gdy ten młody człowiek powiedział, jaki piękny zachód słońca, to on już nie obserwował zachodu słońca. Obserwował słowa. Nie obserwował zachodu słońca, obserwował jedynie swoje myśli. Bycie tu i teraz to sztuka, która pozwala nam osiągnąć spokój w dzisiejszym przebodźcowanym stylu życia. Nie jesteśmy w stanie przestać obserwować jedynie swoich myśli. Nie potrafimy czuć, słyszeć czy widzieć, a jedynie żyć tym, co myślimy, co czujemy, co myślimy, że słyszymy, co myślimy, że widzimy. Ja gdybym był tym mistrzem, zachwycałbym się razem z uczniem.
Może znowu tylko nawiążę do dzisiejszego cytatu, który akurat może, chociaż wiem, że przypadków to we wszechświecie nie ma, ale ten cytat mnie ujął i dotknął serca. Młodość jest szczęśliwa, ponieważ ma zdolność dostrzegania piękna. Kto zachowuje zdolność widzenia piękna, nigdy się nie starzeje. No dobra, może ten uczeń mógł zachwycić się, a nie powiedzieć tego. Ale ja bym mu wybaczył, bo coś pięknego jest w tym, kiedy potrafimy się jeszcze zachwycić życiem. I uważam, że to jest taka cecha nasza ludzi, że tak długo, dopóki potrafimy się zachwycać, życie jest naprawdę piękne. Samoświadomość. Mówiliśmy ostatnie 2 dni o tym, żeby na wczesnym etapie odkrywać problemy w naszym życiu. Czy to w pracy, czy finansowe, dostrzegać wcześniej, zanim się jeszcze pojawią, czy zdrowotne, czy w relacji, czy w naszym myśleniu, w rozwoju osobistym. Po prostu dostrzegać pojawiające się problemy na bardzo wczesnym etapie ich powstawania. Tak pomyślałem sobie, że prowadzi do tego samoświadomość. Świadomość, która... Ja podałem to w zapowiedzi już, zapytałem sztuczną inteligencję, jak definiuje świadomość. Kiedyś napisał dr Deepak Chopra takie zdanie. W każdym z nas jest coś, czego nikt inny nie posiada. Każdy z nas potrafi robić coś, czego nikt inny robić nie potrafi. Odkryj to i rozwijaj. Nigdy nie poznasz cierpienia zawodowej klęski, jeśli będziesz robił to, do czego zostałeś powołany. Jak często zadajesz sobie to pytanie? Bo napisałem taką definicję świadomości. Też już było to może z 15, może więcej lat temu. Świadomość jest zdolnością do zdawania sobie sprawy ze swojego osobistego potencjału, do rzetelnej oceny obecnej sytuacji. Określa nasze często ukryte cele, pragnienia. Samoświadomość, świadomość pozwala nam na podjęcie w ogóle życiowych decyzji odnośnie przyszłych działań, które wykorzystując nasz osobisty potencjał doprowadzą nas do realizacji osobistych celów. Świadomość określa przede wszystkim wysiłek, który musimy ponieść, aby je zrealizować. I jest przekonaniem, że ignorowanie rzeczywistości jest źródłem wszelkiego zła. Świadomość jest przekonaniem, że ignorowanie rzeczywistości jest źródłem wszelkiego zła. Czyli nie mogę tego zakopywać, zamiatać pod dywan. Muszę mieć świadomość własnej sytuacji, tego, jak ona w tej chwili wygląda.
W jakiej jestem dzisiaj sytuacji? Muszę wiedzieć, jakie mam nawyki, jakie wywołuje emocje i co to wywołuje. Kiedy i jak się zachowuję, jakie przyjmuję postawy wobec określonych rzeczy. Świadomość własnych wartości, ale też własnej wartości. Zwróć uwagę, to jest zasadnicza różnica pomiędzy świadomością własnej wartości, kim jestem, i własnych wartości, co jest dla mnie ważne. Pragnień i celów. Świadomość tego, jakie ryzyka będą mi towarzyszyć. I to nie chodzi tylko o to, żeby mieć świadomość ryzyka, jakie będzie, kiedy będę coś robił. Muszę mieć również świadomość tego, jakie ponoszę ryzyko, nie robiąc niczego. To jest bardzo ważne, żeby to wiedzieć i mieć tego świadomość. To jest świadomość według Wikipedii, to jest zdolność do zdawania sobie sprawy z pewnych rzeczy. To bardzo, bardzo, bardzo obrazuje to. Zdolność do zdawania sobie sprawy z obecnej sytuacji, w której jestem. Jak wygląda moja sytuacja dzisiaj? Mam prawie 65 lat. Jestem finansowo niezależnym człowiekiem. Kocham moją pracę. Panuję nad moim zdrowiem. Mam jeszcze mnóstwo marzeń. Otaczam się pięknymi, wspaniałymi ludźmi. Chociażby teraz. Czyż to nie jest piękne życie? Zadawaj sobie codzienne pytanie. Codziennie zadawaj sobie pytanie a propos tego, co powiedziałem przed chwilą. Jakie ryzyko będzie, że coś zrobię i jakie będzie ryzyko, że tego nie zrobię? Bo teraz, jeżeli myślę o zmianie pracy, to będzie to pewne ryzyko, że na przykład coś z tym nie wyjdzie. Ale co będzie, jeżeli ja nie zmienię pracy? Że się wypalę? Że urośnie mi taka gruba emocjonalna skóra i nie będę odczuwał radości życia? Że będę się czuł nieszczęśliwy. Zadawaj sobie te wszystkie ważne pytania, które są ogromnie, ogromnie świadomościowe. Kim jestem? Co jest dla mnie ważne? Co jest dla mnie naprawdę w życiu ważne? Jakie mam wartości? Jaki ja jestem? Czy zawsze marzyłem o kimś takim jak ja? Jeżeli szukam partnera i mam kogoś wymarzonego, to trzeba sobie również zadać pytanie o drugą stronę tego medalu. Czy ta osoba, którą sobie wymarzyłem, chciałaby taką osobę jak ja? To jest właśnie wszystko, to jest wszystko elementem naszej świadomości, zdawania sobie sprawy.
jak jest. A teraz chcę powiedzieć, że Olga urwie mi głowę, bo miałem dzisiaj ogłosić, że na naszym kanale na YouTubie pojawił się film i Olga mi to napisała już przedwczoraj, a ja jakoś tak jestem chyba na to uodporniony, że zapominam ciągle o tym, żeby to ogłosić. A pojawił się na naszym kanale Zrób z życia arcydzieło. Pojawiła się retrospekcja w tym tygodniu z Dorotą Helim-Sobkowiak. To jest ten lekarz, o którym ci wspominałem ostatnio. I dzisiaj właśnie na kanale już jest doktor Dorota Helim-Sobkowska. Przepraszam, Sobkowska? Myślałem, że Sobkowiak. I będzie to rozmowa z Magdą Daniłoś, a jutro jeszcze zrobię do tego intro. Nie, nie było intro, jest tylko ogłoszenie. Dobra, zawitaj na kanał Zrób z życia arcydzieło na YouTubie i tam zobacz sobie tę piękną rozmowę, którą poprowadziła Magda Daniłoś. Mam nadzieję, że jednak Olga nie urwie mi mojej głowy, bo ja lubię ją. <laughs> Ja nie tylko nią jem moją głową, tylko jeszcze ją lubię. Korzystam czasami z dobrodziejstw myślenia, bo są tacy, którzy tylko nią jedzą. <laughs> Teraz się zaplątałem. Dobra, uśmiechnij się teraz. Będzie dobrze. To będzie wspaniały dzień, prawda? Wierzę głęboko, że przed nami będzie wspaniały dzień, a jeżeli będziemy sobie to codziennie powtarzać, to tak się stanie. Bo będziemy tego oczekiwać po prostu. Będzie dobrze, trzeba być dobrej myśli, bo po co być złej? Róbmy z życia arcydzieło. Czyli róbmy najlepszą wersję naszego życia, na jaką nas stać. Bo uważam, że piekłem będzie odchodzić z tego świata, gdyby nam później ktoś pokazał, jak wyglądać mogło nasze życie, gdybyśmy się postarali, gdybyśmy byli zdyscyplinowani. Że ktoś powie nam, przecież słuchałeś Fryderyka. I co z tym zrobiłeś? Dlatego też nie wystarczy mnie słuchać w klubie 555 i nie wystarczy rano wstawać o 5:55, tylko trzeba jeszcze pewne rzeczy zacząć robić, o których tutaj w klubie mówimy. A o czym mówimy? Mówimy o rzeczach bardzo ważnych, takich jak na przykład to, żeby się wyspać codziennie minimum 7 godzin, Żeby się dobrze czuć w życiu, żeby być szczęśliwym, żeby być świadomym i żeby robić wszystko dla poprawy jakości swojego życia i nigdy się nie poddawać. Pamiętaj, żeby nigdy się nie poddawać w dążeniu do najlepszej wersji swojego życia. Dziękuję Ci za dzisiaj. Widzimy się jutro o 5:55. Jaki dzień dzisiaj mamy? Środę, to jutro będzie czwartek. Tak? Czy się mylę? Nie? No to uśmiechnij się teraz. Do zobaczenia. Trzymaj się. I pamiętaj o tym, żeby zadawać sobie najważniejsze pytania. Do zobaczenia już jutro. Cześć, cześć, cześć.
Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day.